Cześć, słuchajcie, właśnie jestem w drodze na biwak i pomyślałem sobie, że to świetny czas, żeby wymienić swój śpiwór z zimowego na letni, zwłaszcza że na tumax kropka p l mamy minus piętnaście na śpiwory Snugpaka. Ale pomyślałem sobie też, że większość z Was źle odczytuje parametr temperatury ekstremalnej i komfortu. Komfort minus siedem stopni Celsjusza i najniższa ekstremalna temperatura minus dwanaście. Większość osób uważa, że komfort to minus siedem, przy takiej temperaturze człowiek po prostu nie zmarznie, a ta najniższa dopuszczalna ekstremalna to taka temperatura, w której zmarznie, ale nie zamarznie. Otóż jeżeli producent podaje dwie takie temperatury, bo czasem zdarza się, że niektórzy producenci podają trzy albo cztery, to oznacza ni mniej, ni więcej, że przy temperaturze ekstremalnej, w naszym przypadku minus dwanaście, średniej budowy ciała mężczyzna, y, będzie komfortowo w cieple spał, czyli przy minus dwunastu. A temperatura komfortu będzie oznaczać, że komfortowo w temperaturze siedmiu stopni pod tym samym śpiworem będzie średniej budowy ciała kobieta mogła spędzić noc. Cóż to jest średniej budowy ciała? No mężczyzna metr siedemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt kilo wagi na przykład. Taki niewysoki, nie niski, nie chudy, nie gruby. Napiszcie w komentarzu może, ile to średniej budowy ciała kobieta jak dla Was. Pamiętajcie, minus piętnaście na śpiwory na tumax kropka p l. I napiszcie, czy wiedzieliście, że tak to działa.